Wpadajcie do mnie na mój amatorski kanał. Czekaj na chwilę.
Nie jest taki amatorski.
Jest amatorski, ale to nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby na tym zarabiać. Chodzi o to, żeby po prostu się tym cieszyć. Nie wszyscy to rozumieją, bo wszyscy chcieliby tylko klepać kapuchę, a tu chodzi po prostu o zajęcie wolnego czasu i o zabawę. Strasznie się gną te butelki z Dino. Uważaj. Są mega mięciutkie.
Masz.
No, słyszeliście trenera?
A więc słuchajcie.
Nagrywaj dalej, nie wygłupiaj się, tak powiedział.
A więc, a więc słuchajcie.
<laughs> No dobrze, moi kochani, pewnie się zastanawiacie, dlaczego jesteśmy nad Maltą, a nie jedziemy autobusem do Niemiec. Ach. A mianowicie, sytuacja jest następująca. Opowie wam ją Leon. Leon, co się stało, że jesteśmy tutaj dzisiaj nad Maltą, a nie jesteśmy w Niemczech?
Słuchajcie, wczoraj tak osiemnasta dziewiętnasta godzina moja mama em, dostała na telefon es em es a. Było napisane, że Flixbus został odwołany, n- nasz e, autobus. I potem mama pisała z taką panią, tam ustalały wszystko. I się okazało, że w piątek jedziemy, ten, czyli jutro jedziemy, a mieliśmy dzisiaj. Ale jest trochę taka słaba sytuacja, no ale co zrobić, tak musiało być.